Dzięki. Dzisiaj chcę zareklamować mój serwer Anarchia SMP. No to może przejdę do kitów pierw. No to tu są takie kity. Każdy gracz nowy dostanie taki kit i może sobie odebrać, jak będzie chciał. A jego zawartość to ten kit jest fajny. Dobra. I na tym serwerze są rangi, które jakby dodają zwykłe kity i więcej home'ów, ale są też takie, które ci mnożą na przykład mnożnik. I ja się nie kupuję za hajs normalny jakby, tylko z konkursu można mieć, z giveawaya, albo kupić w shopie, ale to za chwilę przejdę do tego. Tu są loot chesty i tym lepsza tam ranga, tym więcej jakby dostaniesz tygodniowo. Patrz. Na przykład masz VIPA Plus, to masz 3. Tutaj jest akurat ranga, którą się samemu można skraftować, ale jest akurat droga trochę. I patrzcie. No i takie coś mi dropło. A potka to taka. I muszę sobie to opróżnić. Dobra. Tak to jest, czasami daję takie potki aktywnym graczom. Tu są dużo potek nowych i no i to tyle akurat. Ostatnio, teraz jest akurat 40 osób na serwerze. Pamiętam, jak było 50, ale ostatnio mniej o wiele ludzi gra i też niektórzy wychodzą. Ekipa reklam tak trochę umarła. I postanowiłem sobie nagrać jakby kanał, jakby znaczy film na kanał. A tutaj jest... A tym to nie będę mówił. Tutaj jest za reklamowanie serwera, ranga, Kit VIP. Też żeby nie było, że jakieś rangi są OP, to ups, to patrzcie, takie coś jest. Reklama.
Dobra. Ogólnie to ja tutaj też gram w survivalu, ale w sensie zbieram it na survivalu i buduję, ale jakby dużo latam na creative, na spektatorze, żeby po prostu obserwować. Tutaj no widać, że anarchia trochę, <laughs> ale to w ogóle. To teraz przejdę może do craftingów. Tu jest bardzo wiele craftingów, bardzo wiele. O tyle jest. Wszystko na kanale, może na Discordzie możecie zobaczyć na kanale craftingi albo craftingi V2. Na przykład taka poteczka. Do zbroi za chwilę przejdę. O, to tutaj z tego się zarabia akurat. O, to jest sekretny crafting. Chyba tylko dwie osoby o nim wiedzą, nie wiem. Nie, potka sercowa. A, shit. Taki jest crafting na potkę. I ona ci tam daje więcej HP. No to czekajcie, wezmę sobie DQ. No i tutaj jest plus 10 serc, ale u mnie trochę będzie więcej, bo ja mam też zbroję specjalną, do której za chwilę przejdę. Więc patrzcie, no to jest taka potka sercowa. 29 serc do 42. Bo patrzcie. Nie, czekajcie. Pokażę w tym ultra netherite'owy hełm. Tutaj jest enchantowany netherite i taki hełm potrzebny. Teraz przejdę do klat. Klat. No to nie, to nie to. To też nie to. O, jest. Jajko smoka. Ogólnie są tu eventy End PvP.
Z których możesz dostać jajko smoka, jak po prostu raz na może jakiś czas tam, raz na, nie wiem, 2 miesiące było kiedyś chyba, teraz dawno nie, długo nie było, dłużej nawet chyba. I jakby ludzie tam grają w Endzie i jest nowy smok, tylko że on jest na przykład lepszy, że ma 1000 HP, zamiast tam chyba 150. Albo ma taki atak, że strzela normalnie 20 tych fireballi swoich na sekundę. Teraz spodnie. Za chwilę jeszcze pokażę, jak ja mam te. Ale to tylko te akurat teraz, które mamy w ekwipunku. No to tak jest crafting. O, która siła. I taki mieczyk. Chwileczkę. Gdzie jest ten mieczyk? <laughs> Mieczyk. No. Taki jest crafting. Więc teraz pokażę na siłkę. Xray siły 3 pierw. No to siła 3 takie coś jest. A na siłkę 4 to po prostu dwie takie same w stole kowalskim. No i Boże, dałem pauzę w nagrywaniu. Teraz buty. No to buty są takie. Skrzynka to chyba ta z TNT. Za chwilę sprawdzę. Takie potki są, nic takiego to nie jest potrzebnego za bardzo. A większy... O, dusza właściciela będzie najdroższa z tego i enchantowany netherite. 16 koksów to w sumie nie tak dużo na tym serwie. Choć nawet nie wiem. Jak ma się dużo loot chestów, to tam trochę jest. Czy to jest skrzynia z TNT? Tak, to jest skrzynia z TNT. A na skrzynkę z TNT Poszukiwanie. Jezu Chryste. O, jest. Taki jest crafting. Na tą głowę creepera lepszą. Taki. O, fuel bomb. Boże. Ktoś tego używa na tym serwie? Chyba nie. Taki jest crafting na fuel bomb. Tego chyba nikt nie... Może pokażę, co to jest. O. To działa tak. Kiedyś niektórzy tego używali, jak dopiero co wprowadziłem, ale po chwili to jakby wszyscy o tym zapomnieli. <laughs> Nawet ja zapomniałem. No to teraz może pokażę, jakie mam ity. Mam ultra hełm i ultra buty. I na razie zbieram na spodnie netherite'owe, a klaty nie mogę mieć za bardzo, bo nie ma tego jajka smoka. I niedługo event end PvP, to zapraszam. Ale a tu no widać, że trochę anarchia. A właśnie, TNT. TNT. <laughs> Rzucaki. Prawa łapka rzucasz, lewej tej drugiej jakby postawiasz. I TNT ma boosta. Tu też są bossy, ale one rzadko są organizowane. To jest indywidualnie jakby, w sensie dla jednego gracza. No to... O właśnie, sklep. No tak na koniec sklep. Obecnie mam tylko tyle, więc trochę mało to jest. Voucher na VIP. Takie coś można. Ulepszenia. O, tutaj jest na wydajne 6. Zarobek. Oto Rubin. Na Rubin jest, za chwilę napiszę. Tyle szans na dropnięcie ze stone'a i łupku, a z diamentów jest 1% szans.
A jak ktoś ma też tam rangę, to ma większy drop. W sensie więcej procent. I to tyle ze sklepem Mega Cactus. Mega Cactusa się nie kupuje. I Rubinu. Chwila, chcę pokazać z tym jakby... Chcę pokazać ten drop Rubina. O Jezu. Noż nie, no chwila, chwila. Dobra, jestem. O, jest, Rubin. Trochę tych diaksów musiałem wykopać. Dobra. No i taki Rubin. No i teraz jest shop, zarobek. Steel. No i mam. No i hajs. Po prostu mamy. I to chyba tyle, co miałem do pokazania na tym serwerze. Ile to trwa? 14 minut? O. Trochę długa ta reklama. O Jezu, ale tu jest dziura. Zastanawiam się, czy jeszcze coś tutaj jest wartego uwagi. A! Tu na przykład niektóre farmy są zboostowane. Na przykład farma złota. Zombie pigliny widzą na tam dłuższą odległość gracza. Ale... I tu niektórzy nawet mają właśnie ile? Ile? 400 level. Gdzieś tu był crafting na... Jest. Enchantowany lazuryt i kobleksy. I dobra. To chyba tyle. No to... Nara widzowie, mam nadzieję, że wbijecie. A, podcast co? Mam nadzieję, że wbijecie na ten serwer. I że nie będzie toksycznych graczy. No to wbijajcie, dawajcie suby i lajki. Nara. I jeszcze jedno. Nikt nie ma admina na tym serwie.